Witajcie na pokładzie. Ulf bajkę wam opowie o bestiach i monstrach, onegdaj żyjących pośród nas. Dzisiaj opowiem wam o wajwerenach. Wajwerena to taki pomniejszy smok, można pomyśleć, spotykając go na drodze. W sumie to ostatnie, co pomyślicie, zanim zamienicie się w pyszne, sycące mięsko. To znaczy tak by pewnie pomyślał Ulf, to znaczy ja, jednak większość zapewne szukałaby najkrótszej drogi do jakiejkolwiek kryjówki. Potwór ten jest podobny do smoka, jednak bardziej upierdliwy i bardziej agresywny. Jeśli chodzi o sam wygląd, to wygląda jak wielka jaszczurka ze skrzydłami nietoperza, głową krokodyla i ogonem zakończonym często szpikulcem. Istotną różnicą między smokiem a wajwereną, oczywiście poza rozmiarami, jest fakt, że posiada jedynie dwie nogi. Jest pieruńsko groźna i wykazuje się nadzwyczajnym sprytem. Wajwereny zazwyczaj nie są tak inteligentne jak smoki. Niewiele jest informacji, by posługiwały się mową czy magią, choć oczywiście zdarzają się wyjątki. Są za to dzikie i agresywne i przede wszystkim terytorialne. Często polują na zwierzęta lub ludzi, a ich jad lub oddech, jeśli go oczywiście posiadają, bywa śmiertelny. W wielu historiach są bestiami do ujarzmienia lub przeciwnikami, z którymi mierzą się bohaterowie. Oczywiście jest ich wiele rodzajów i zwykle są dopasowane do środowiska, w którym przyszło im żyć. Są zatem wajwereny lodowe, leśne, ogniste i pewnie parę innych, o których ja nie słyszałem. Żywią się wszelakim mięsiwem, jakie wpadnie im w szczęki. Oczywiście nie pogardzą również tym pancernym i zbrojnym. Słyszałem historię, gdy kompania najemna wpadła nieszczęśliwie na głodną wajwerenę. Faktycznie udało im się ją usiec, ale z całej kompanii został jeden wojak, który zresztą zatruty szybko zszedł z tego świata. Krążą historie o skarbach, które podobno posiadają w swoich gniazdach, zresztą zwykle ukrytych na wysokich klifach lub w głębokich jaskiniach. Są to oczywiście bajki i legendy, ale są śmiałkowie żądni bogactwa, którzy zapewne w to uwierzą. Zresztą ku uciesze samego potwora, w końcu żarcie same im do kuchni wchodzi. Osobiście odradzam wiary w te plotki, jeśli życie ci miłe.